Cześć, witajcie bardzo serdecznie w Newsa z eSportu, z tej strony Rito, a już w dzisiejszym odcinku seria Virtusów, zmiany w światowym rankingu, wrażenia z kolonii, turniej dla amatorów, izako boars i ich passa. Jeżeli chcesz wygrać M cztery N S Decimator, to zostaw kciuka w górę, komentarz i suba. Dodatkowo już dzisiaj jest ostatni dzień, by wziąć udział w giveawayu na trzy bilety na P G L Kraków i słuchawki SteelSeriesa. Link w komentarzu i w opisie. O dwudziestej losuję zwycięzcę. Zaczynajmy newsy. Wystarczy, że użyjecie kodu RITO na stronie C S G O Empire kropka com, a dostaniecie bonusowe środki na start. Serdecznie Was tam zapraszam. Od dobrych paru miesięcy wałkowany jest temat Virtus Pro i ich obecnej formy. Prócz mniej znaczących turniejów w stylu Adrenaline Cup nie osiągnęli praktycznie nic od czasu DreamHack Las Vegas. Teorii jest wiele. Jedną z najbardziej prawdopodobnych jest ta sugerująca, iż część zawodników musi skoncentrować się na swojej rodzinie. Na bardzo młodych graczy prócz Snaxa i Białego nie mamy. Podczas E S L Cologne miałem okazję spędzić czas z zawodnikami różnych składów, w tym z Virtusami, gdyż mieliśmy ten sam hotel. Rozmawiałem również z Jarkiem, który w wywiadzie dla H L T powiedział, że jeżeli pozostaną piątką po Majorze, to będzie to cud. Podczas naszej rozmowy tłumaczył mi, że było to pod wpływem emocji, a Virtusi pozostaną ze sobą jeszcze na długo, więc nie mamy się o co martwić. Miejmy nadzieję, że na P G L Kraków przynajmniej opuszczą fazy grupowe i zajmą miejsce na podium. Obiecałem wam również wywiad z Ropzem, który niestety pojawi się z długim opóźnieniem. Wszystkie materiały z E S L jeden Cologne, jakie miałem, są na laptopie, który niefortunnie został zalany. Jak tylko miał dostęp do dysku twardego, to wywiad pojawi się na kanale. Najbardziej znany ranking drużyn C S G O na świecie, a mianowicie ten z H L T V, uległ zmianie. Nigdy polskie składy nie były tak nisko. Virtusi po jednym z najgorszych miesięcy w ich karierze wylądowali na rekordowo niskim miejscu, czternastym. Zostaliśmy przegonieni przez takie składy jak Mousesports, N I P, Team Liquid czy Optic Gaming. Numerem jeden oczywiście pozostaje S K Gaming, drugie jest FaZe Clan i Astralis tuż za nimi. Ranking najbardziej odzwierciedlający umiejętności zawodników poznamy dopiero po Majorze w Krakowie. Jak wiecie, od piątku do niedzieli miałem okazję uczestniczyć w najlepszym evencie, jaki dotychczas byłem, E S L jeden Cologne. Tak bardzo jak podobały mi się wcześniejsze I E M Katowice, tak myślę, że Lanxess Arena jest znacznie lepsza. Doping drużynom nie kończył się aż do finałów i ciągle można było czuć ten żywioł e-sportu. Dodatkowo ciągle mieliśmy dostęp do prograczy, którzy przychodzili na wywiady bądź na konferencje prasowe. Jeżeli w przyszłości mielibyście okazję wyjazdu do Niemiec do Cologne, to serdecznie wam to polecam. Definitywnie nie zapomnijcie towarzyszących wam wrażeń do końca życia.
Will take down Automatic and a flick shot coming out of Guardian, wrecking Skadoodle, a third one of the round.
Edward, the last man alive, and it's not gonna be good enough. Shroud the hero.
It's all on Skadoodle. He's done a good job. He gets one, he gets the next as well. Edward trying to look for the kill. Shroud with one, a second headshot, a third headshot. Oh my god!
Shroud is running up for the B site.
Can actually come out on top there. What a flick coming in. Shroud getting one, another headshot, eleven kills and looking for number twelve.
He's in, he's not blind, but he doesn't expect it. He didn't see. Oh!
Oh, jeez.
Insane stuff from Rain.
Hell, what a shot.
The strike comes in for Rain!
Oh!
Oh!
Nearly goes down. Will he get the flick anyway? Taking down Skadoodle. Shroud gets one. Looking for the shot at Guardian. He's gonna pick up four kills in the round.
G-Loot Cup jest jednym z najbardziej interesujących turniejów nadchodzącego lata. Mianowicie każda drużyna, nawet najbardziej amatorska, będzie mogła wziąć udział. Pula nagród jak na amatorski turniej jest wyjątkowo wysoka i wynosi aż czterdzieści tysięcy dolarów. Po zakwalifikowaniu się do głównej fazy skład będzie otrzymał dwadzieścia pięć euro za każdą wygraną rundę. Jest to krok w przód dla sportów elektronicznych. Jeżeli ty chcesz wziąć udział, to link zostawiam w opisie. Drużyna Piotra Skowryskiego, czyli Izaka, oficjalnie przerywa złą pasę drugiego miejsca na lanach, wygrywają Lordis Cup i zabierają do domu dziesięć tysięcy złotych. Turniej nie należy do najłatwiejszych, a w finale stawili czoło Off-Mode, gdzie w mapach wygrali dwa do jednego, a na ostatniej zmiażdżyli przeciwnika szesnaście do jednego. Osobiście cały LAN, mimo opóźnień, wydawał się być naprawdę dobrym poziomie i mam nadzieję, że pojawi się druga edycja.
Świetnie zauważył swojego rywala, zostaje sam Luli Guzman. Jeden na dwóch, bomba podłożona, no i Luli Guzman chyba będzie walczył. Ma też defuza, będzie zaraz jakaś pauza, bo Repo raczej ma problem z F P S-ami. Widzimy, że dodał sobie do niku pięćdziesiąt F P S, a Mopsim dodał sobie do niku trzysta F P S, więc tutaj dosyć śmieszna sytuacja w międzyczasie.
pięćdziesiąt F P S, tak.
Luli Guzman coraz bliżej będzie starał się odbijać, jeszcze Tupaka dorzucony granat pod Jokera, no i ten granat zabójczy tak naprawdę jednym granatem pozbawił sto H P swojego przeciwnika, teraz nie spodziewa się, gdzie jest jednak Pienix, no i Pienix nie daje sobie rady, Luli Guzman fantastycznie ten granat.
Piękny granat. Ależ
To tyle newsów na dziś, zostawcie kciuka w górę, do zobaczenia.